sześć kilometrów. Tylko tyle dzieli nas, żeby dotrzeć z centrum Buska do miejsca nazywanego przez wszystkich Świętokrzyską Toskanią. Charakterystyczną drogą pośród wierzb dojedziemy prosto do Winnicy Zbrodzice. Winnica Zbrodzice jest producentem wina gronowego pod marką Herbowe od ponad jedenastu lat. Jest także wyłącznym dystrybutorem markowych win z wyselekcjonowanych butikowych winnic z Moraw, Tokaju, Francji i Austrii. Dzisiaj przekonamy się, czym jest enoturystyka, czyli zwiedzanie winnicy połączone z wypoczynkiem. Zapraszam do oglądania. Czy zechcesz mi przybliżyć, dlaczego właściciel winnicy Jacek Tarkowski wybrał właśnie to miejsce?
Właściciel wybrał to miejsce ze względu na pogodę. Trzeba zwrócić uwagę, że Busko-Zdrój jest najsłoneczniejszą miejscowością w Polsce. Panuje tutaj ponad trzysta dni słonecznych w roku. Dodatkowo sprzyja tutaj uprawie winorośli mikroklimat, a także gleby gipsowo-wapienne. No i ludzie, ludzie, którzy tworzą to wino z pasją.
Flagowe wina herbowe rywalizują w konkursach i co ważne, zdobywają medale. Czy zechcesz nam opowiedzieć o dotychczasowych osiągnięciach?
Nasze wina zdobyły w dwa tysiące dziewiętnastym roku złoty medal na targach w Rzeszowie. W naszej ofercie mamy dwa wina. Wino czerwone ze szczepu Regent. Jest to wino wytrawne, gdzie możemy wyczuć nuty aronii oraz czarnej porzeczki. Naszym flagowym winem jest wino Solaris. Wino Solaris jest winem białym, wytrawnym. Powstaje oczywiście ze szczepu Solaris. Jest to wino mineralne, orzeźwiające, idealne na te warunki pogodowe, które mamy aktualnie. trzydzieści stopni, super schłodzone wino równa się super orzeźwienie.
Czyli to, które teraz próbujemy.
Tak, to, które teraz spróbujemy.
Czy możemy spróbować?
Oczywiście, jak najbardziej, nawet wskazane.
Dobrze. Tak, jest lekko musujące, bardzo orzeźwiające.
Solaris charakteryzuje się również tym, że można w nim wyczuć zielone jabłuszko. Goście często pytają, czy do tych win są dodawane właśnie te aromaty, że to w tych winach wyczuwamy. Nie, wino charakteryzuje się tym, że powstaje tylko i wyłącznie z winogron, a to, że wyczuwamy poszczególne smaki, to po prostu charakteryzuje się to tym, że te szczepy to w sobie zawierają. W tej ofercie będziemy również mieli trzecie wino, które będzie powstawało z odmiany Leon Millot. Będzie to wino młode, musujące, Tak zwany petnat. Takie petnaty możemy próbować najwcześniej na święcie młodego wina, które odbywa się w listopadzie. Wtedy winiarze celebrują zbiory i mogą w końcu spróbować, jak to wino im w tym roku wyjdzie.
Co oferujecie swoim gościom?
Każdy gość, który do nas przyjeżdża, może skorzystać ze zwiedzania winnicy. Zaprowadzamy wtedy naszych gości na winnicę, opowiadamy im o, o uprawie, jak to wygląda od takiej strony technicznej. Przeprowadzamy dla naszych gości degustację, żeby mogli spróbować, jak wspaniałe są nasze wina. Oprócz zwiedzania i degustacji naszym gościom możemy zaoferować noclegi w pokojach w winnicy, a także w nowo otwartych apartamentach.
I jakie macie plany na przyszłość?
Nasze plany na przyszłość to wprowadzenie już do stałej oferty e, młodych win, o których już wspomniałam, tak zwanych petnatów, a także rozwój bazy noclegowej, ponieważ widzimy bardzo duże zainteresowanie enoturystyką. Jest to najlepsze miejsce dla osób, które kochają wino.
Na zakończenie chciałam zacytować słowa właściciela Jacka Tarkowskiego, które tak pięknie zobrazowały to miejsce i to, co on myśli właśnie o produkcji wina. Trzeba to kochać. Tak jak się kocha kobiety, tak się kocha wino i tej miłości oddaje się całe serce. Trzeba dać cząstkę siebie, żeby ona była w tym winie, a ktoś, kto pije to wino, poczuł, że jest to wino z tego miejsca. I tymi słowami chciałabym zakończyć to spotkanie. Mam nadzieję, że ludzie zrozumieją, dlaczego warto wspierać manufaktury i lokalnych przedsiębiorców. Dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wino uczy cierpliwości i wytrwałości. Cieszę się, że razem z Wami mogę odkrywać tak wspaniałe miejsca na mapie województwa świętokrzyskiego, tworzone przez ludzi z pasją i miłością. Koniecznie odwiedźcie to miejsce. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Cześć!